Jeśli ma czystą genetykę A2, w naszym tym gospodarstwie zostały wydzielone te krowy z czystą genetyką A2 i one są oddzielnie dojone do oddzielnego zbiornika i to mleko przyjeżdża do naszego zakładu, jest przerabiane w tej chwili w formie płynnej. Za chwileczkę będzie w proszku i za chwileczkę też czekamy na takie mleko, które będzie dla małych dzieci skierowane, czyli no, wydaje mi się, to jest najcudowniejsza rzecz, bo nie będzie tam żadnych tłuszczy palmowych, roślinnych, różnych innych składników tysiąca, tylko to będzie naturalne mleko zbliżone do mleka matki, które no, będzie wprowadzać bardzo wiele substancji odżywczych. A dlaczego? Ponieważ to gospodarstwo jest to gospodarstwo, które jest otoczone puszczą. To jest 1200 hektarów ziemi i wokół jest puszcza, wkoło parki, nie ma nic, żadnego konwencjonalnego rolnictwa.